Witam Was, moje kochane, w moim codziennym makijażu. Wstałam niedawno, więc jestem taka jeszcze trochę zaspana, ale chciałam Wam pokazać, jak wygląda mój codzienny makijaż, dlatego że miałam też pytania o moje porady makijażowe. Mój makijaż też się zmienił od tego, jak dodawałam na przykład na YouTube'a też mój codzienny makijaż dodawałam, chyba mam parę filmików na ten temat, ale też na TikToka. I to się zmieniło, bo zaczęłam używać różnych takich patentów, o których Wam dzisiaj powiem, i też innych po prostu kosmetyków. Tak naprawdę to już zaczynamy. Ja będę się patrzyła tutaj w swoje lusterko, jak coś, i założymy sobie taką opaskę. Dobra, kiedy już mam opaskę, to oczywiście przychodzi czas na nawilżenie cery. Ja różnych kosmetyków używam przed, pod makijażem do nawilżenia cery. To jest dla mnie najważniejsze, dlatego że uwielbiam takie wykończenie glow, nie lubię takiego matowego wykończenia za bardzo, takiego mocnego makijażu, jednak jestem zwolenniczką takiego lekkiego, świecącego się, takiego po prostu naturalnie wyglądającego. No i do tego potrzebna jest po prostu dobrze nawilżona cera. Ja mam już oczywiście umytą buzię, a teraz użyję kremu i używam różnie. Czasami używam po prostu serum pod makijaż, tego akurat teraz używam tego serum z Ziai, ale ja sera zmieniam cały czas. I do tego używam to serum tego kremu z tej samej serii z Ziai na dzień. Albo używam S P F-u i to jest mój ostatni wynalazek. Naprawdę mi się mega sprawdza z Fluff. S P F pięćdziesiąt i on oprócz tego, że super nawilża, zostawia taki idealny filtr na twarzy, koloryt cery jest wyrównany, to mi się to mega podoba, tylko nie jestem pewna, jak to będzie wyglądało na skórze, która jest tłusta albo mieszana. Ja mam suchą cerę i mi się na przykład to sprawdza. To jest w ogóle wegański krem. No i dajemy sobie tutaj takie, takie cztery kropeczki. Uwielbiam też S P F z, dam wam tutaj zdjęcie, też był super nawilżający. No i teraz, gdy mamy już nawilżoną cerę, właśnie możecie zobaczyć, jaki efekt zostawia ten S P F. Ja od razu widzę różnicę i w ogóle on strasznie ładnie pachnie. Ja nawet od razu widzę różnicę w kolorycie. Nie wiem, czy kamera to pokazuje, ale wiadomo, że on nie zakrywa nic, tak? Ale tak fajnie ta buzia jest taka trochę jakby opalona. Nie wiem, jak to powiedzieć. Muszę sobie nawilżyć jeszcze usta, bo w zimie mam tak suche, pękają mi cały czas i nawet maść z witaminą A mi na to nie do końca pomaga. No i pierwszym krokiem w makijażu u mnie są zawsze brwi. Ja brwi nie maluję, bo jak możecie widzieć, mam dosyć gęste, ciemne i po prostu nie potrzebuję tego, żeby je malować, bo wtedy aż dziwnie to wygląda przez to, że mam też blond włosy. Ja sobie je tylko wyczesuję bezbarwnym żelem do brwi, żeby po prostu były bardziej ułożone. Ten żel mogę Wam szczerze polecić, bo on jest po prostu strasznie mocny w ogóle. Jak go nałożycie, to te brwi stoją w miejscu i mam któreś opakowanie z kolei. Tylko szybko mi się kończy, bo jednak używam go codziennie. To ma sześć mililitrów, więc to nie jest dużo, a kosztuje jakieś dwadzieścia coś złotych, tylko ja zawsze poluję na przecenę. Czasami mi się udaje właśnie za tak paręnaście złotych go dostać. Pomijmy fakt, że muszę sobie przerwać brwi. Dobra, no i nie wiem, czy nawet widać taką różnicę. Jedyne co, to są po prostu bardziej ułożone, wyczesane Kolejnym krokiem w moim codziennym makijażu jest korektor. Ja nie używam żadnych kremów B B, żadnego podkładu, nic takiego. Po prostu nie lubię, nie lubię za bardzo dawać dużo na swoją cerę. Właśnie mi korektor całkiem wystarcza i to jest mój ulubiony korektor. Już mam chyba trzecie opakowanie. Testowałam wiele korektorów, ale na przykład te z Lovely mi nie siedzą. Takie z tą fioletową zatyczką popularne, bo one są ciężkie. Znaczy one fajnie kryją i ja nie mówię, że to jest zły korektor, bo pod względem krycia to jest bardzo dobry korektor, ale one dla mnie w ogóle są za jasne. Ta gama kolorystyczna jest taka, że nie ma za bardzo takiego ciemniejszego koloru. I to jest korektor, który spełnia moje wszystkie oczekiwania. Eveline Wonder Match. Ja w ogóle bardzo lubię kosmetyki z Eveline. Mogłabym mieć z nimi współpracę, naprawdę, ale niestety nie ma. Jak mam go w odcieniu piętnaście Natural Warm. Fajny kolor na teraz, jak jeszcze nie jestem taka opalona, nie jestem taka ciemna, ale na pewno na lato bym sobie, wiecie, wzięła ciemniejszy kolor. Zakrywa co ma zakryć, to jest prawda, ale też nie jest taki ciężki, więc nie jest nie wiadomo jak kryjący. Zostaje takie mokre wykończenie, nie jest takim ciasteczkiem, wiecie o co chodzi. Ja sobie go daję po prostu na pewno zawsze pod oczy i później to już po prostu w miejsca, które potrzebuję na dany moment, tam gdzie mam jakieś takie przebarwienia, jakieś małe wypryski. To wygląda tak, nie daję go jakoś za dużo i wklepuję oczywiście wcześniej zwilżoną gąbeczką. I tak wygląda moja cera z tym korektorem. Nie wiem, czy tu jest jakaś duża różnica, ale na pewno jest ten koloryt cery po prostu wyrównany. I kolejnym krokiem jest bronzer. To jest bronzer, który chyba możecie widzieć w każdym moim codziennym makijażu. To jest kosmetyk, który nigdy się nie zmienił i nie wiem, czy kiedykolwiek się zmieni. Jest to mój ulubiony bronzer z Lovely w odcieniu medium i możecie widzieć, że już właśnie jest w stanie opłakanym, już e, po prostu prosi się o wymienienie. Biorę pędzelkiem. Dlaczego lubię tak ten bronzer? Nie tylko ze względu na odcień, że jest taki właśnie po prostu idealny. Tym bronzerem nie zrobicie sobie krzywdy. Ja nie jestem make-up guru i jakbym dostała jakiś taki ciężki bronzer do wcierania, to może się, że zepsułabym sobie cały makijaż i po prostu popłakałabym się i mogłabym sobie zrobić plamy. A tym korektorem nie jesteście w stanie sobie zrobić plam. Ja korektor daję tutaj na policzka, daję go na nos, daję go na czoło i daję go tutaj. Po prostu tak wyrysowuję sobie pędzelkiem troszeczkę twarz. Tylko to wiadomo, że wtedy, wiecie, za dużo się daje, więc ja gąbeczką potem to troszeczkę sobie wklepuję. No i dobra, mi się twarz z bronzerem od razu podoba. I słuchajcie, teraz hit hitów. To jest po prostu moje odkrycie totalne, czyli skończył mi się róż. Ja używałam takiego różu z Nyxa, był bardzo fajny, ale skończył mi się. No i miałam jechać na wyjazd, co to było? Walentynki to były. I chciałam, wiecie, do takiego looku walentynkowego mieć róż. No i kurde, tak sobie myślę, no nie mam jak kupić tego różu, nie wiem co zrobię. Nie ja odkryłam, bo zobaczyłam, że ktoś tak robił tam na TikToku.
No i dużo dziewczyn teraz tak robi. Taki patent, ale użyłam do tego patentu swoich kosmetyków, nie kupowałam żadnych specjalnie. Patent na róż. Ja już o tym mówiłam na TikToku, więc jeżeli mnie obserwujecie na innych social mediach, to na pewno to już słyszeliście. Ale jak są tu jakieś nowe osoby albo osoby, które obserwują mnie tylko na YouTubie, to ja Wam teraz mówię. Mieszacie pomadkę czerwoną, najlepiej w taką w kremowej konsystencji, niezbyt matowa, żeby fajnie się rozcierała. I mieszacie taką właśnie pomadkę. Ja mam akurat pomadkę czerwoną z Oh My Lips Eveline. I mieszam ją z właśnie serum. I to jest akurat serum z Ziai, ale jakbym miała inne serum, to bym wzięła inne serum. Po prostu wzięłam to, co mam. I już Wam mówię, co ja robię. Daję sobie tą pomadkę, nie za dużo, no i daję sobie tak. I na to daję sobie właśnie serum, taką kapkę serum. No dałam za dużo i tak nie potrzeba aż tyle. Szybko to rozcieram. Z tego się zrobiła płynna konsystencja, żebym ja sobie to mogła spokojnie dać na twarz. No i mam na palcu takie coś i sobie po prostu robię takie kropeczki na policzkach. Robię sobie je też troszeczkę na nosie. No i tak się prezentuje ten efekt po wklepaniu tego różu. Strasznie fajna jest taka promienna twarz, taki naturalny, kremowy efekt. Bardzo fajny kolor moim zdaniem z tego wychodzi. No mi się ten efekt po prostu tak podoba i to jest moje odkrycie, że ja na pewno nie kupuję teraz różu, tylko będę korzystała z tego patentu, bo zanim mi się czerwona szminka skorzysta, której ja w ogóle nie używam tak naprawdę, to minie. Kolejny krok w moim makijażu, czyli rozświetlacz. No i słuchajcie, właśnie ja jestem ostatnio zwolenniczką takich płynnych kosmetyków. Ja większość czasu używałam rozświetlaczy z Lovely, bo uważam, że stosunkowo do swojej ceny mieli bardzo fajną jakość i te rozświetlacze miały duży pigment. I tak samo używam teraz rozświetlacza z Lovely, ale płynnego. I wiem, że dużo dziewczyn też go polecało nieraz. Ja go w końcu kupiłam, jak szłam na Sylwestra i powiem Wam, że to jest takie odkrycie moje też. No, stosuję go już dwa miesiące. Widać, że to jest płynny po prostu rozświetlacz i przez to ten look wygląda naturalniej. Jak możecie zobaczyć tutaj, ma taki dosyć mocny pigment. Ja dałam sobie taką kapkę. Ja sobie to daję właśnie już tutaj na twarz i ja sobie daję tak tutaj na policzkę, daję sobie też na nos, klepuję to gąbeczką. Dam sobie w kąciki oka. No i już Wam pokazuję. Nie wiem, czy kamera to oddaje. Powinna to oddać, że widać taką taflę po prostu świecącą się. I tutaj z drugiej strony może też widać. No jest prześliczny, też w kącikach oka on się mega odznacza. Z tego rozświetlacza można fajne rzeczy porobić, więc polecam go. On nie jest drogi, kosztuje kilkanaście złotych. Kolejnym moim krokiem to są rzęsy. Rzęsy to jest podstawa w moim makijażu. Wcześniej miałam taki patent, dopóki nie spróbowałam jednej maskary, która odmieniła wszystko, jest po prostu genialna dla mnie. Miałam taki patent, który pokazywałam na TikToku. Ja Wam dam linka w opisie do tego TikToka, bo to też są super tusze i też robiły świetny efekt. Używałam takiej odżywki z Eveline.
Na to dawałam Maybelline Sky High, jest to świetna też maskara. Objętość, żeby była większa, dawałam Eveline Big Volume. Ale poznałam takie cudo, które przyszło mi w paczce P R-owej. Jest teraz współpraca, bo ja nagrałam już TikToka, gdzie testowałam po prostu tą maskarę dla siebie, chciałam zobaczyć. No i przetestowałam ją i tak mi się sprawdza, że cały czas jej teraz używam. To pewnie jak oglądacie TikToka, to wiecie, wiralowa maskara L'Oreal Telescopic Lift. No i producent mówi ogólnie, żeby najpierw użyć tej wypukłej części maskary, szczoteczki, a potem użyć tej płaskiej, żeby je wydłużyć. Ta szczoteczka, ja Wam już pokażę tutaj. Wygląda ona tak, że wiecie, z jednej strony ona jest taka grubsza, wypukła, obracacie i jest, są takie cienkie ząbki. No i ja używam najpierw tej wypukłej, szerokiej części i po prostu sobie maluję rzęsy. Patrzcie, to są rzęsy po jednej warstwie z tą wypukłą częścią. Już mogłabym tak je zostawić, już są super długie. Teraz sobie maczam jeszcze raz w tuszu i używam po prostu tych ząbków do wydłużenia. I rzeczywiście ona działa, ona serio wydłuża te rzęsy. To jest różnica między okiem pomalowanym tą maskarą i okiem niepomalowanym. Jest różnica. Ja z natury też mam długie rzęsy, ale nawet jak nie macie z natury długich rzęs, to po prostu ona automatycznie je wydłuża. Jest to rzeczywiście mocniejszy efekt, no bo, bo są te rzęsy czarne, wydłużone, grubione, ale ja lubię taki efekt. Ja na co dzień też tak malowałam rzęsy i ja zostawiam jedną warstwę, czyli maluję raz grubszą tą częścią, potem raz cieńszą i tak zostawiam, bo ten efekt jest wystarczający. Potem bałabym się, że sklei mi te rzęsy. Tak się prezentują rzęsy właśnie już pomalowane. Teraz Wam tak zbliżę, bo będę pokazywała, jak robię moje usta, bo to już jest ostatni krok w tym makijażu. Ja strasznie lubię ostatnio połączenie konturówki i błyszczyka i to jest moja ulubiona konturówka z Catrice w odcieniu Plump. Do tego używam błyszczyka mojego ulubionego. Muszę sobie kupić kolejne opakowanie, bo już jest całe zużyte. Jest to błyszczyk z Eveline Oh My Lips i to jest w odcieniu tym chocolate, ale to nie jest chocolate, bo to jest taki właśnie brzoskwiniowy jak ta konturówka. Czasami też używam połączenia takiego jak ta konturówka i moja nowa pomadka, którą kupiłam sobie też z Eveline. Ja w ogóle tutaj bym mogła promować Eveline, bo ja praktycznie wszystkie kosmetyki mam z Eveline. To jest w takim odcieniu e, pomadka z Eveline zero cztery Toffee Variete, coś takiego. Do codziennego looku jednak wolę błyszczyk. No i używam sobie tej konturóweczki, wyrysowuję sobie nią usta. Dobra, i to są usta z tą konturówką. Możecie teraz zauważyć na ustach, jak on wygląda. No i na to używam tego błyszczyka. To jest w ogóle takie idealne połączenie. Mega naturalny kolor, ale bardzo fajnie wygląda do wszystkiego.
Clock strikes midnight, fireworks light. For a moment, it feels just right. Smiling faces, warm embraces, Possibilities all ignite.
Tak się prezentował mój makijaż, kochani. Jeżeli Wam się podobał, to koniecznie dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, wpadajcie na mojego Instagrama, jeszcze raz powiem. Dawajcie znać, co chcecie wiedzieć na moim kanale, co Wam się podoba. Mi się mega podoba znowu nagrywanie, cieszę się, że wracam i wyszło słoneczko za oknem, jest w ogóle tak przepiękna pogoda. Jak wyjdzie słońce, to ja od razu, ja od razu żyję bardziej. No i tyle chciałam Wam powiedzieć. Pa!
This morning I drive to work, people annoy me, and I'm spilling coffee all over my favorite shirt. Why do my New Year's resolutions?